Michale, zadowolony po tych dwóch odcinkach specjalnych? Sporo się chyba działo.
I zadowolony, i niezadowolony. Zadowolony z jazdy, bo fajnie się jedzie. E, odcinki są dla mnie nowe, zwłaszcza to Borne i takie wymagające, techniczne, fajne, szybkie. E, mamy problem z Teletripem, bo po prostu na początku drugiego odcinka dzisiaj przestał działać, więc cały odcinek przejechaliśmy na ślepo. E, przez co przestrzeliliśmy jeden ważny nawrót i nas wyrzuciło poza trasę dosyć dużo i straciliśmy, myślę, że co najmniej dwie minuty na tym powrocie. No ale to tak jest po prostu, no, trzeba się dalej, dalej ścigać z kolegami. Samochód jedzie bez żadnych problemów, nawigacja też ta, nawet na ślepo daje radę. Troszkę przeszkadzają może te neutralizacje i, i te ograniczenia prędkości, bo niestety wybijają z rytmu, a jeszcze jak się nie ma metromierza, to to jest jeszcze gorsze, bo trzeba patrzeć na kolegów i też nie jestem do końca przekonany, czy wszystkie punkty dobrze jakby trafiliśmy bez tego metromierza, ale generalnie no, nie mogę narzekać. Sportowo może nie super jest to wynik, natomiast jeśli chodzi o jazdę, to jestem bardzo zadowolony.
No i jest jeszcze druga pętla. No i pewne rzeczy, mam nadzieję, uda się poprawić.
Tak, chcemy zmienić opony na drugą pętlę na szutrowe jednak, bo trochę te prognozy pogody nas, nas przestraszyły, ale, ale nie było potrzebna ta zmiana, więc zobaczymy, czy po prostu nie będzie lepiej jechać na oponach szutrowych, zwłaszcza ten odcinek w Okonku po kaloryferach. No i to będzie jakby jedna zmiana, tak? No oczywiście mamy kilka miejsc, które już wiemy, jak przejechać, więc to, to powinno być, być lepiej. No także liczymy, liczymy na progres, ale też <laughs> po doświadczeniach z ostatnich, z ostatnich kilometrów poprzedniego rajdu, no jednak muszę pojechać tam spokojnie i te emocje ostudzić.
Z chłodną głową oczywiście. Odcinek specjalny Borne Sulinowo czy Czarne? Który bardziej ci odpowiada?
Wydaje mi się, że jako całość to chyba porównywalne, natomiast partie, podobały mi się partie na Okonku i bardzo mi się podobała ta końcówka Bornego Sulinowa, gdzie były bardzo kręte odcinki, szybkie, no i takie trochę na wyobraźnię, trochę na, <clears throat> na odwagę, tak żeby pojechać szybko, no ale nie skończyć na drzewie.